Dzień dobry, z tej strony Ślęczka Sebastian. Niestety pan prezes... Dziękuję. Niestety pan prezes Jacek Silski nie mógł dzisiaj do państwa podjechać z różnych względów. Poprosił mnie, żebym go zastąpił. Myślę, że nie będzie aż tak źle. Więc tak, jak już tutaj pan wspominał, tematem naszego dzisiejszego spotkania jest nowelizacja rozporządzenia w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie. Będziemy mówić o tym, jak powinna wyglądać instalacja w takich nowych budynkach wielorodzinnych, co trzeba złożyć, jakie wnioski, czego powinni się spodziewać deweloperzy oraz wszystkie inne pozostałe aspekty omówimy również. Może tak będzie lepiej? O, dobrze, dziękuję. Więc tak, rozporządzenie o nowelizacji rozporządzenia podpisał pan minister Jacek Nowak 6 listopada ubiegłego roku. Nowelizacja ta wprowadza m.in. obowiązek w montażu światłowodowej instalacji telekomunikacyjnej zapewniającej dostęp do szerokopasmowego internetu. Oczywiście dotyczy to tylko i wyłącznie budynków nowo budowanych, wielorodzinnych, a także budynków użyteczności publicznej. Wprowadza też obowiązek montażu instalacji umożliwiającej odbiór kanałów cyfrowych, telewizyjnych oraz radiowych. W pewnym stopniu możemy mówić o nawiązaniu do przeszłości, jakim były azarty. To jest, można powiedzieć, mniej więcej to samo, natomiast jest to zupełnie nowa technologia i zupełnie inna jakość. Na dachach takich budynków albo gdzieś na kominach, wszystko jedno w którym miejscu, powinny być zainstalowane odpowiednie anteny do każdej z tej usługi, czyli do telewizji powinny być to anteny DVB-T oraz dwie anteny do telewizji satelitarnej. Jedna powinna być skierowana na satelitę Hotbird, natomiast druga na satelitę Astra. Dodatkowo jeszcze jedna antena radiowa, żeby to wszystko miało jakieś ręce i nogi. Dobrze. Powinno się znajdować również w budynkach takie pomieszczenie, w którym wszyscy dostawcy internetowi będą mogli wykonać swoje instalacje. Wiąże się to z tym, że dawniej poszczególni operatorzy telekomunikacyjni, jeśli chcieli wprowadzić swoje usługi do danego budynku, musieli robić swoje instalacje. No niestety, nie wszystkim się to podobało, nie za ładnie to wyglądało. W związku z tym pan Jacek Silski walczył o to dość długo, no i mu się udało. Jest taka teraz rozporządzenie i to wszystko.
Dobrze, przejdźmy sobie dalej. Tak, jak tutaj mamy narysowane, no, zdjęcie zrobione, przepraszam, żeby dobry odbiór, dobrze jest mieć balkon od południa, no lecz <laughs> jak wiadomo, nie zawsze jest to możliwe. Równie dobrze mogłaby być to strona wschodnia, tylko zobaczmy, jak to wygląda, prawda? Tak, tutaj widzimy jakiś <laughs> desperat tak sobie antenę dziwnie zamontował. No w przypadku, jeśli ktoś się zdecyduje na zakup mieszkania z północnej strony, no nie ma możliwości instalacji tej anteny satelitarnej. Jest to o tyle problem, że deweloper, który wybuduje budynek i ma kilka mieszkań strony zachodniej, może mieć jakiś problem ze sprzedażą takiego mieszkania. To rozporządzenie, które weszło niedawno, w lutym tego roku, powinno zniwelować ten problem. Tak właśnie mogą wyglądać skrzynki bez odpowiedniego zaplecza technicznego, odpowiedniego pomieszczenia, w którym operatorzy telekomunikacyjni, będą mogli umieścić swoje przewody, skrzynki, centrale. Nowelizacja rozporządzenia, o którym dziś mówimy, daje nam szansę na nową telekomunikację, dzięki której damy mieszkańcom wolność wyboru. Będą mieli mieć możliwość wyboru, czy będą chcieli korzystać z darmowych usług telewizyjnych, radiowych, internetowych, czy z usług płatnych, takich jak platformy albo innych sieci kablowych. Najważniejsze elementy składowe budynkowej instalacji teletechnicznej to przyłącze telekomunikacyjne, okablowanie światłowodowe, okablowanie UTP kategorii piątej, okablowanie współosiowe, instalacja multiswitchowa TV-SAT. Tak mniej więcej wyglądałby nowy budynek wielorodzinny z instalacją światłowodową. Jak widzimy, mamy odpowiednie puszki abonenckie doprowadzone do mieszkań przez kable, poprzez rozdzielacze. Tak mniej więcej takich rozmiarów i wygląda puszka teletechniczna w każdym lokalu mieszkalnym, w którym będą zapewnione wszystkie media, takie jak internet, telefon czy radio. Włókna optyczne takie mają mniej więcej zakończenie w każdym lokalu mieszkalnym. Oczywiście są to zakończone złączami SC, APC.
Oczywiście kolejne dwie wtyczki na kable UTP w każdym mieszkaniu ze złączami RJ. Kable współosiowe do telewizji. Wszystkie przewody światłowodowe będą zakończane w takich oto przełącznicach. No i tak jak już wcześniej spotkałem, no dzięki takim skrzynkom każdy operator będzie miał równy dostęp do mieszkańców, mógłbym tak powiedzieć. Będzie mógł zaproponować swoją ofertę, klient będzie mógł wybrać, czy chce pakiet, czy chce korzystać z usług jednego operatora, czy z usług operatora drugiego. Tak będzie wyglądał panel crossowy zakończony właśnie na przełącznicy. Takie zdjęcie podglądowe. Dobrze, jakie mamy możliwości okablowania teletechnicznego? Swobodny wybór dostawcy usług telekomunikacyjnych po włóknach światłowodowych, czyli możemy korzystać z różnych sieci, które oferują usługi telefoniczne, internetowe oraz telewizyjne, technologię IP oraz domowo. No, nie trzeba wtedy prowadzić dodatkowych już przewodów. Możliwości okablowania współosiowego. Jest to podłączenie sygnału od operatora telewizji kablowej, którą oferuje nam, powiedzmy, deweloper, telewizji naziemnej, ogólnodostępnej oraz telewizji satelitarnej z dwóch pozycji, tak jak mówiłem, czyli z pozycji Hotbirda i z pozycji Astry. Jakby wyglądała instalacja teletechniczna w lokalu mieszkalnym? Przede wszystkim muszą być to ruraż i puszki na gniazdka teletechniczne. Okablowanie wewnątrz lokalu to już jest kwestia indywidualnych ustaleń między mieszkańcem i operatorem. Konfiguracja urządzeń w skrzynce teletechnicznej, no to już wiadomo, w zależności jakie potrzeby ma klient, w ten sposób to będziemy konfigurować. Oraz podłączamy urządzenia do kabli abonenckich.
Czy ja dobrze zrozumiałem, przepraszam, między klientem a operatorem, przecież na etapie budowy budynku nie ma operatora. Na etapie budowy jest deweloper lub też inny który będzie mi sprzedawać. Więc tutaj, bo główny problem, jaki my mieliśmy do tej pory, to był taki, że były nieścisłości w zapisach w ustawie, że budynek powinien być wyposażony, a nie było zapisane precyzyjnie, kto jest właścicielem okablowania, na jakim etapie to powinno być robione, jaka powinna być specyfikacja i tak dalej. Czy tutaj te błędy, czy te konsultacje społeczne jakkolwiek były robione w tym zakresie? Bo ja rozumiem, że z Z wysokości biurka w urzędzie nie wszystko widać. To my rozumiemy, tak?
No tak, zgadza się.
Tylko że później to się odbija na tym, że z waszej strony słupki nie są takie, jakby Unia sobie życzyła, tak? A z naszej strony mamy problem z dotarciem, ponieważ dochodzi do zupełnego zmonopolizowania rynku poprzez operatora, który dogada się lepiej z deweloperem, tak? Czy tutaj w tym zakresie jakieś zmiany będą?
No tutaj wiele niestety panu nie podpowiem. Tutaj najlepiej byłoby skierować właśnie pytanie do naszych ekspertów techników. Natomiast powiem, jak mniej więcej by to mogło wyglądać. No tutaj dogaduje się pan się między mieszkańcem a operatorem. No oczywiście, jeśli tego mieszkańca jeszcze nie mamy, warto mniej więcej, nie wiem.
Na dzień dobry nie mamy ani mieszkańca, ani operatora. Na dzień dobry mamy tylko budynek, który jest budowany przez dewelopera. I na tym poziomie jest kwestia dogrania tego tak, aby w przyszłości zarówno mieszkaniec, który jest właścicielem lokalu, jak i dowolny operator, który ma podejść pod to, żeby mogli sobie zacząć współpracę, tak jak to w założeniach końcowych stoi.
Mhm. No tak, dokładnie. No z tym, że też musimy przygotować powiedzmy jakieś okablowanie, tak? Nie możemy ich po prostu wrzucić do gołego lokalu bez żadnych kabli, bez żadnych rurek i puszek.
No ale to ja właśnie o tym mówię. Właśnie o tym mówię, że czy te warunki techniczne, jakie powinien lokal spełniać, czy to jest wyraźnie w tej chwili zapisane, ponieważ
Oj, w tym momencie no to niestety już muszę panu odesłać do naszej centrali, do głównych techników, bo na to pytanie niestety nie jestem w stanie panu odpowiedzieć. No tak mniej więcej powinna wyglądać orurowanie pod wszystkie przewody w każdym mieszkaniu. Takie zdjęcie przykładowe, podglądowe. Tak mniej więcej miały wyglądać skrzynki w lokalach mieszkalnych. No i to jest mniej więcej wyposażenie instalacji światłowodowej w budynku, w pokoju do tego przystosowanym. No a tak dotychczasowo wyglądały skrzynki operatorskie w blokach. Jak widać, jest tego bardzo dużo. Oferta programowa, którą będziemy mieli dostępną, dzielimy na dwie kategorie. Oferta bezpłatna i oferta płatna. W skład oferty bezpłatnej wchodzi nam telewizja DVB-T, telewizja satelitarna z Hotbird, natomiast no, nie oszukujmy się, wiele programów tam nie ma. Kolejną telewizją jest telewizja satelitarna z Astry. No tutaj sporo znajdziemy programów w rozdzielczości HD. Sporym będzie też plusem, jeśli nasz klient, który zakupi mieszkanie, będzie obcokrajowcem. Sporo platform zagranicznych właśnie działa na satelicie Astra, więc no będzie to dodatkowy atut przy odsprzedaży mieszkania.
Płatna oferta programowa, no to platforma NC+, która niedawno się połączyła z Cyfrą i z Enką, platforma cyfrowego Polsatu, no i tak jak już mówiłem, inne płatne platformy na satelicie Astra. Podstawowe zasady wykonania zbiorowej instalacji telewizji satelitarnej, no to chyba tak jak w przypadku każdej instalacji, powinna być niezawodna, bezpieczna, nie narażać nikogo na utratę życia lub zdrowia. No i powinna służyć przez wiele, wiele lat, a nie tylko przez powiedzmy tam 4 lub 5 lat. Tak mniej więcej może wyglądać antena do telewizji naziemnej. Oczywiście nie jest to jakoś sprecyzowane, jaka musi być ta antena. Jest to przykładowa antena. Mamy na rynku wiele możliwości, więc tutaj już tylko i wyłącznie aspekty cenowe grają rolę. Poniżej widzimy antenę radiową dookólną. Anteny satelitarne powinny mieć optymalny rozmiar 120 cm. Daje to o tyle dobrze, że przy mniejszych antenach jest problem z odbiorem telewizji w rozdzielczości HD, natomiast przy takim rozmiarze tego problemu już nie mamy. No jak widać, antenę można zamontować do ściany bądź komina na odpowiednich uchwytach, stojakach.
Pytanie?
Tak?
Mikrofon? Znaczy ja mam takie pytanie, ponieważ jakiś czas temu zarządca budynku, który obsługuje mieszkania komunalne u nas w mieście, stwierdził, że montaż jakiejkolwiek anteny do komina, podkreślam, jest niezgodna z przepisami prawa budowlanego. Szczerze powiedziawszy, starałem się, że tak powiem, dowiedzieć u osób, które z prawem budowlanym mają jakikolwiek styczność, czy w ogóle taki zapis jest. I teraz pytanie może do pana, chociaż może pan tego nie wiedzieć. Mam pytanie, czy w ogóle takie coś istnieje.
Szczerze mówiąc, pierwsze co się spotykam w ogóle, żeby ktoś mówił, że jest taki zapis w prawie. Natomiast wiem, że zarządcy budynków nie za bardzo chcą do kominów montować te anteny. Wolą, żeby to było zrobione tak na przykład na tym obrazku tutaj na dachu, tak.
No tak, no ale tak jak patrzymy na ten obrazek, antena jest zamontowana do dachu i komentarz zarządcy budynku był taki, że to jest ingerencja w dach i oni sobie nie życzą jakichkolwiek perforacji dachu i montażu anteny na dachu.
Tak, dokładnie.
Więc teraz pytanie też do państwa.
W jaki sposób taka antena miałaby, nie wiem, lewitować nad tym dachem, bo ja sobie już innej opcji, nie, że tak powiem, nie wyobrażam.
Znaczy tak, dokładnie, bo w tym momencie jeszcze jest taki aspekt, że niektórzy deweloperzy dają gwarancję na te dachy i w przypadku, jeśli coś będziemy ingerować w konstrukcję tego dachu, bądź komina, bądź czegokolwiek innego, po prostu tracimy gwarancję na ten budynek, tak?
No ja sobie zdaję z tego sprawę, no ale to pytanie, czy jakie można kroki prawne jakby, znaczy może nie tyle, że kroki prawne, ale jakieś sankcje dotyczące na przykład zarządcy budynku, że zarządca sobie wymyśla jakieś po prostu aspekty, których w rzeczywistości nie ma po prostu. Tak jak mówię, przykład tego komina, gdzie komin jest jedynym miejscem montażu na przykład możliwym takiej anteny, bo dach rozumiem, nie chcemy ingerować w strukturę dachu, poszycia i tak dalej, jest to dla mnie zrozumiałe i jak najbardziej.
Mhm. Mhm.
Natomiast skąd się w ogóle, w jaki sposób można wyegzekwować kwestię tego właśnie instalacji do komina, że tak powiem.
Tutaj przewinę na kolejny slajd.
Mhm.
Są również takie stojaki niepenetrujące, które przykładamy powiedzmy czy jakimś ciężkim przedmiotem, czy to właśnie tak tutaj jakimiś pustakami, cegłami, czymkolwiek.
Mhm. Nie no, no oczywiście, no ale tutaj oczywiście, jeżeli zarządca budynku będzie, że tak powiem, no ustanie przy swoim, stwierdzi, że montowanie instalacji na dachu też go niszczy, no to jest oczywiście absurd.
Dokładnie.
Ja się z takimi sytuacjami już spotkałem, no i w tym momencie <laughs> no tak. Generalnie tutaj problemem, który ja widzę, to jest to, żeby po prostu były jakieś ramy prawne, które określą po prostu dostępność na przykład do powierzchni dachowej dla operatorów. Bo to jest tego typu problem, że każdy zarządca sobie wymyśla jakieś po prostu kosmiczne wymagania. Ostatnio mieliśmy taką sytuację, że jedna ze spółdzielni mieszkaniowych wymagała zbierania wszystkich podpisów od mieszkańców na to, żeby operator miał dostęp do powierzchni dachowej, do klatki schodowej, albo nawet do tego, żeby w ogóle wykonać przyłącze do budynku. Dla mnie to był absurd, którego ja nie jestem w stanie przeskoczyć, ponieważ pan prezes miał takie, a nie inne po prostu wymagania i próba przekonania go do na przykładu tego, że prawo się teraz zmieniło, mamy mieć dostęp, my jako operatorzy dostęp do budynków określony z góry, no niestety go nie przekonuje, nie?
No tak, zgadza się, ponieważ prawo wprowadziło to tylko i wyłącznie do budynków nowo budowanych, czyli te, które powiedzmy już w tym momencie są budowane albo które mają już pozwolenie na budowę, tych budynków niestety to nie dotyczy. No i tutaj też niestety, no jak tą sytuację rozwiązać? Warto by było się skonsultować faktycznie albo z jakimś prawnikiem, bądź z jakimś ekspertem w tej dziedzinie. I również tutaj odsyłam do naszych ekspertów z firmy z PIRC-u. Na pewno dadzą radę tą sytuację jakoś rozwiązać.
Dziękuję.
Tak, kolejnym takim powiedzmy wymaganiem odnośnie montażu anteny jest stabilność termiczna lustra, czyli chodzi tutaj nam o to, żeby w zimie, gdy ta powiedzmy antena jest zasypana śniegiem, oblodzona, żeby tej antenie nic się nie stało, no bo wiadomo, w zimie skurczy się materiał, rozpiera i tak dalej. To są spore problemy, dlatego też stosujemy w tym momencie anteny ogrzewane, które odladzają lustro. Jest to taka mała, cienka folia grafitowa, która powiedzmy ogrzewa tą antenę, cały śnieg wtedy i lód spływa powiedzmy z tego lustra anteny. Przy każdych antenach zamontowane są konwertery światłowodowe. Konwertery są to konwerterami typu Quattro, które nadają się tylko i wyłącznie do montażu z odpowiednimi multiswitchami. Tak jak już wspomniałem, konwertery światłowodowe tak mniej więcej powinny wyglądać. No i wiadomo, no przy każdej instalacji antenowej mamy jakieś ryzyko uderzenia pioruna, prawda? Więc warto by było zabezpieczyć również taki budynek jakąś instalacją odgramiającą. Tutaj przykładowe odgromienie na budynku dachu. No, tak już by miała wyglądać taka kompleksowa ochrona odgromowa budynku. Tak jak widzimy, no jest tych odgramiaczy dość sporo. Zresztą tak samo jak i anten. Podejrzewam, że to jest więcej niż tylko na dwie satelity. No i tutaj mamy taki przykładowy zestaw odbiorników przed przepięciami. To jest multiswitch, na którym będziemy robić cały system multiswitchowy. Jak Państwo zaraz się przekonają, wygląda to dość efektownie. No, tutaj mamy taki węzeł multiswitchowy już gotowy do montażu. No jak widać, tych multiswitchów mamy tutaj troszkę. No ale no niestety, no coś za coś, prawda? No i tutaj już cały kompletny system multiswitchowy w odpowiednim pomieszczeniu w budynku, tak aby każdy mieszkaniec miał dostęp do telewizji. Tak, tutaj mamy schemat dostarczenia sygnałów telewizji satelitarnej oraz naziemnej wraz z radiem przez sieć światłowodową do ponad 250 mieszkań. Więc nie wiem, czy Państwo tam widzą z daleka, bo tu obrazek jest dość słabej jakości. Tych multiswitchów, no tutaj już jest naprawdę sporo, sporo przełączników, konwerterów. Jest tego naprawdę bardzo dużo.
Dobrze, jakie czynniki determinują wybór rodzaju okablowania? Przede wszystkim wymagania lokalnych operatorów. To też musimy wiedzieć, co potrzebują, jaką potrzebują mieć infrastrukturę. Ilość i rozmieszczenie lokali to jest sprawą oczywistą. Odległość między instalacją antenową, stacją czołową i lokalami. Wiadomo, czynniki marketingowe oraz rachunek ekonomiczny, czyli jeśli wykonamy odpowiednią instalację, możemy sporo zaoszczędzić niż w przypadku, powiedzmy, korzystania z instalacji różnego typu. Jakie czynniki decydują o instalacji światłowodowej? Przede wszystkim technologia dostarczenia usług od lokalnego ISP, duże odległości powierzchni między 70 a 100 metrów między najbardziej odległymi punktami sieci, duża odległość między instalacją antenową oraz stacją rozdzielczą, duża oszczędność na ilość okablowania oraz stabilność sygnału, nowoczesność rozwiązania jako podniesienie walorów lokali, rachunek ekonomiczny, tak jak poprzednio, oszczędność do około 30% pod warunkiem wykonania sieci w jednej technologii. Sprzęt do wykonania takiej odpowiedniej instalacji, które trzeba ponieść za zakup takiego sprzętu, to bardzo niewiele. Zazwyczaj jest to około 1% wartości wykonania takiego lokalu. No i co zyskują mieszkańcy? Możliwość swobodnego wyboru operatora telekomunikacyjnego, czyli nie są tylko i wyłącznie przywiązani do jednego operatora. Dostęp do nowoczesnej telekomunikacji szerokopasmowej, odbiór sygnałów telewizji satelitarnej bez instalacji własnych anten, no i przede wszystkim estetyczny wygląd budynku. Co zaś zyskuje deweloper? Możliwość wprowadzenia dodatkowych zachęt przy sprzedaży mieszkań, przede wszystkim szybką sprzedaż mieszkań, zadowolenie nabywców oraz dobrą renomę na rynku. No i to by było wszystko, co pan prezes mi dzisiaj przygotował. Dziękuję bardzo.